Dzień dobry, witam Was w ten zimny, taki mroźny, można powiedzieć, poranek. Jest znowu minus zero stopni, <laughs> cytując klasyka. No jak widać, wóz roboczy, jadę na filię. Bym dzisiaj poranny mógł odpuścić obrządek na filii, ale widzicie, co za plecami? Trochę byka trzeba zawieźć jednej koleżance. Tak wczoraj zauważyłem wieczorem, że maruje. Właśnie w tym dużym kojcu, to jest kurczę, nie wiem jak do tego doszło, ale do tych cielnych była wgoniona taka nieprzebadana, która miała powtóreczkę. No i okazało się, że właśnie ona nie jest cielna, także wczoraj faktycznie polowała w tym dużym kojcu z tymi cielnymi. Także trzeba ten błąd naprawić, poprawić i stąd też właśnie banieczka. Rano objawów nie było widać, po południu dopiero, także myślę, że dzisiaj rano będzie optymalny termin do inseminacji. Też się nauczyłem, że nie ma co się śpieszyć, bo im po prostu końcówka, im bliżej końca rui, to tym skuteczność inseminacji jest większa. Tyle, że no jest ryzyko, no tutaj na filii jest duże ryzyko, że już może być po, bo nie jestem w stanie dokładnie określić, kiedy ona tą ruję zaczęła, no bo tu się jest y, dwa razy dziennie i to też tak przelotem. Także z tym jest duży problem, z tym wykrywaniem rui tutaj na filii, dlatego właśnie pomysł na byczka. Może w dalszej części dnia pokażę wam, jak ten e, mały byczuś rośnie, stadnik, a póki co trzeba jechać, odpękać swoje i będziemy dalej działać. Jak już jestem, to bel przywiozę i pościelę w dużym kojcu. Za jednym zamachem to na wieczór będzie lżej. Cyki pali. Teraz na nowym akumulatorku to aż miło. Chociaż i tak mam wrażenie, że ten akumulator jakby nie był w pełni naładowany. I czy nie trzeba będzie podłączyć go na parę godzin na podprostownik, żeby to go doładować przed zimą. Wiecie, na półkach sklepowych też raz miałem przypadek, że kupiłem kompletnie nowy, ale rozładowany. Trzeba było go naładować i śmigał dalej. Już myślałem, że trzeba będzie wieść na reklamację, ale jeszcze mnie podkusiło, żeby go podłączyć i podładować, no. Jak pamiętacie z żniwnych vlogów, to tutaj były takie dwie sterty. No to już została się niecała jedna. Tak jak mówiłem, idzie trochę tej słomy.
Przerabiają wszystko. Muszę dwa zęby dokupić do łyżko krokodyla, bo tak się bierze te bele tak nie bardzo. A to nie jest jakiś strasznie drogi interes, żeby to żałować. Tak więc kolejne inwestycje w filie czekają. Nie tylko wrota. <laughs> No ale już dzisiaj rano tata wyjechał po materiał, także będziemy kleić te wrota i w końcu obsadzać. I można będzie myśleć już wtedy o jakimś wybiegu, bo materiału trochę leży na ten wybieg. Coś z tego się poskłada. Tylko trzeba migomat przywieźć i rury łączyć ze sobą. I można powiedzieć, budżetowy wybieg powstanie. No stawiaj się. No, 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 no. Trochę ze złej perspektywy biorą się bele teraz. No ale cóż poradzić możemy na to. Jeszcze ten i następny rząd i będzie dobrze zajeżdżać. Nie trzeba będzie w tym błocie się kręcić. Tutaj z tyłu. Także hyc. Tak już wożę to nawożę na dziś i na jutro, żeby było z głowy. A, żeby na jutro było, to trzeba dwie belki tutaj. A, to cztery w sumie. Ha. Idzie tego towarko, idzie, idzie. Hyc. Jak widać na załączonym obrazku trochę siatka się uszkodziła, ale nie chce się mnie się przyczepiać chwytaka. Także to trzeba zrobić w ten sposób. Kurza twarz. Jednak trzeba było przyczepić ten chwytak. Ja pierdolę. Już nie podobasz się dla mnie się. Dobra, rzucę to do ścielenia, później będzie. Ej, ta słoma to... Co mnie podkusiło na tą ściółkę, słuchajcie? Co mnie podkusiło, weźcie mi. Powiedzcie.
Dobra, jedna bieda ogarnięta teraz. Tutaj ścielenie. Trzeba z tego końca przetoczyć do tamtego, żeby pościelić. No ale jak trzeba, to trzeba. Szybszego sposobu jeszcze nie znalazłem na ścielenie. A próbowałem różnie. No i dobra, można w końcu uciekać stąd w siną dal. Nie w siną dal, tylko do kolejnej roboty. Nie ma nudy, nie ma odpoczynku, jeszcze nie teraz. Jeszcze ten i następny miesiąc zapierdzielu. Jak widać, materiał jest, jak widać już pod moją nieobecność piła została ustawiona. Cyk, cyk, cyk. Także będziemy zaczynać zabawę z wrotami. Czas najwyższy, bo nas zima zostanie. Nas jak nas, ale te jałówki najgorsze. No, kolor tak jak pod wszystko. W brązie. No, żeby to pasowało. Jak ta lala. Od zewnątrz falowana, od środka gładka. Nic tu wielce skomplikowanego to nie ma. No co wam powiem, ale już gdzieś około roku Enka nie wywoziła gnojowicy, także przyszedł ten dzień, w którym zostanie to zmienione i dzisiaj testujemy maszynę w byczkowozie. Zerknijmy sobie, jak ten zestaw wygląda z zewnątrz. Nie no, przy tym ciągniku to ta beczka to potężnie wygląda, konkret. Chcieliście ten zestaw, no to macie na ekranach. Dzisiaj inauguracyjnie. Na partyzanta podpięte, ale działa. Tylko jest jeden minus. Turbo napełniacz muszę trzymać ręcznie. Inaczej się nie da. Teraz tylko którą stroną będzie działo. O. Do siebie. O, muszę trzymać. I wtedy turbo napełniacz działa. Taki bajer.
Także ciągniemy gnojowicę. Ostatnie beczki Enka będzie wyciągać. A to z tego względu, że nie chce mi się bezorkowca przypinać. Szybciej mi ten sterownik przełożyć i tą płytę z zaczepem założyć, niż odpinać i podpinać tego bezorkowca. Bez liku. Nie, to nie jest zestaw do oporowego wywożenia gnojowicy. Wolno nabiera, bo hydraulika tu słabo działa w porównaniu do Valtry tej dużej. Ma mniejszą wydajność i ten turbo napełniacz nie zapiernicza tak jak powinien. No ale od czasu do czasu, jak tam wypadnie coś wywieźć, to da radę kilka beczek. Powiem wam, że ciągnąć to, to ciągnie się rzeźko. Nie ma problemu, że boli. No nawet i po roli idzie łopór. Może demonem wydajności to to nie będzie, ale tak jak mówiłem, awaryjnie robić się da w razie tam potrzeb. Kurde, momentalnie się ciepło w środku zrobiło w ciągniku, jak zaczął cisnąć z tobenką. <laughs> Zaraz jeszcze trzeba odpowiedni bieg dobrać do rozlewania, żeby zachować należytą e, dawkę tej gnojofoski. No ale powiem wam, że dziewiętnaście to maks, co może z tego być po miękkim. W świeżą orkę to bym nie wjeżdżał tym, tym zestawem, za nich cholery by mnie nie namówili. Aczkolwiek jakbym musiał, to może i może. Tak się zastanawiam, po co to człowiek wydaje pieniądze na te duże traktory, jak to i małymi można robić z dużymi maszynami. Co wy na ten temat sądzicie? Po co tych traktorów wielkich? Kto idzie? Idzie. Wolniej to wolniej, ale idzie. No i kończy się przygoda Enki z szambiareczką. Teraz stawiamy do garażu. Trzeba troszeczkę miejsca zrobić, bo przyjeżdża za moment transporcik z gratisami. Z gratisami, z gadżetami nowymi. Ale no mówię, ten najważniejszy to wam dopiero pokażę, jak się uda uruchomić. I wtedy będzie wszystko jasne, dlaczego taka tajemnica. No po prostu taka umowa była. Ja tu nie robię siary.
Także trzeba będzie też zaraz wziąć się za rozładunek transportu. Powiem wam, że jak wprawy złapać, to podpiąć beczkę to chwila. A tu wiadomo dlaczego Enka do beczki poszła, bo nie chce się i dużej waltry po prostu przepinać od bezorkowca, a ta stoi pusto. Jeszcze do tego no kusiło, kusiło sprawdzić, no po to ten zaczep kulowy był dobrany do tej waltry, żeby w razie potrzeby móc ciągać ją beczkę. No i myślę, że teraz taki sezon jesienny, zimowy praktycznie, to jak trzeba będzie gdzieś przedstawić, podstawić do mycia czy coś, to dobrze mieć drugi ciągnik. Ogólnie na szczęście są trzy pary wyjść hydraulicznych w tym ciągniku, ale jakby i jedna była, to by się dało radę, aby zaczep kulowy, po prostu ośka byłaby na stałe albo zblokowana, albo rozblokowana, turbonapełniacz, nie trzeba z tego korzystać i tylko jedna sekcja na ten rozdzielacz, żeby tym sterować po prostu. I także na partyzanta można, na mega partyzanta nawet i starszym ciągnikiem dużą bekę ciągać, więc no tylko, tylko no polecam bardziej na zablokowanej na stale ośce jeździć niż na rozblokowanej, żeby nie mieć jakiejś tam nieprzyjemnej sytuacji przy oporowym e, zbieraniu zakrętu, co miało miejsce chyba, nie wiem czy to taka przyczyna czy nie, ale gdzieś tam w okolicach Andrzejewa znajomy mi podesłał filmik, jak beczka leżała pichona na boku. Także no, różne to bywają sytuacje. A dobra, nie ma czasu na łopatę, trzeba i świderkiem trochę sobie ułatwić. No bo dzisiaj cofałem, to więcej materiału tutaj mam z tyłu, dużo więcej, a tam z przodu tak tyle o ile, bo tam tylko trochę tylnym wysypem wyrzuciłem, żeby było. No, także trzeba sobie jakoś radzić w tych partyzanckich czasach. O, tyle towaru, że się przypycha. Kurde mol. Delikatnie, delikatnie i zaraz lecimy po belki. Co jak co, ale wam powiem, takie widełki to jest super sprawa. Bardzo one ułatwiają nawet taki codzienny rytuał, jakim jest przywożenie słomy, bo to nie ma żadnych tutaj przewodów, Kopyk, podjeżdżam, podpinam. Jest teraz te hydrauliczne blokowanie sprzętu, także nie trzeba wysiadać, tylko ciach, ciach, ciach. I także to, paleciak i łyżka to najczęściej używane teraz <laughs> osprzęt w gospodarstwie, o ile pomijamy prace obrządkowe, ale takie jakieś coś tam podwieźć, przewieźć w ciągu dnia, no to tego się najwięcej używa. No ja tu w załadunku wozu jeszcze ten wycinak i czasem chwytak do bel. Wszystko w sumie potrzebne, każdy osprzęt, powiem wam, nigdy za dużo tego sprzętu, bo wtedy mamy bardziej funkcjonalne narzędzie, jakim jest ładowarka czy też ładowacz. No co wam powiem, to wam powiem, ale przyjechała zabaweczka. Wizualnie, pomińmy ten wątek wizualnie, ale technicznie, mechanicznie jest tym potencjał. Tam znalazłem cztery takie mankamenty drobne do poprawki. No jeden, co troszeczkę czasu poświęcić trzeba, bo tak trzy to takie, no drobiazgi, drobiazgi. Nie ma w zasadzie się do czego przyczepić, ale jeden to troszeczkę trzeba będzie czasu poświęcić, ale oczywiście na początku tylko tyle, aby uruchomić to narzędzie, a później będziemy etapami to sukcesywnie poprawiać. I jak to już będzie zrobione na cacy, wtedy można powiedzieć, że będzie wcielone do służby. No ale na razie mówię, żeby przetestować, czy to w ogóle działa, czy jest sens w to inwestować, bo to na takiej zasadzie wziąłem, że, że po prostu jak działa, to tam zapłacę określoną kwotę, a jak nie działa i nie będzie tutaj możliwości z tym w ogóle działać, nie będzie sensu, to oddaję i, i zapominamy o temacie. Także dlatego wam teraz tego nie mogę pokazać, bo po prostu nie chcę tutaj robić siary. Po prostu jak będzie działać, będzie to pokazane. Jak nie będzie działało, to, to też właśnie nie będzie tematu. Tylko wam po prostu powiem w skrócie, o co tam chodziło. Ale też tego pokazywać nie będę, nie zamierzam tutaj zaśmiecać takimi treściami internetu. Ale ogólnie jestem dobrej myśli. Tak teraz sobie na spokojnie to przejrzałem. Wizualnie, no to tam parę dupereli wymienić i ze dwie puszki farby i chwilę poświęcić dzień na malowanie i, i będzie służyć gdzieś tam coś zgięte, wyprostować i pomalować.
I niech służy, bo ogólnie farba tam odchodzi płatami, ale nie przerdzewiałe blachy, to najważniejsze. W tym wszystkim, że blachy nie są przerdzewiałe, także jest potencjał w tej maszynie. No i zobaczymy, czy słuszny. <laughs> Także w przyszłym tygodniu będzie odpowiedź na to pytanie. No dzisiaj niestety przez to całe zamieszanie nie zdążyłem rozrzutniczka podpiąć i go przygotować sobie na poniedziałek, także w poniedziałek z godzinkę będzie trzeba poświęcić e, na rozrzutniczek. Gdzieś tam powietrza dopompować, posmarować, łańcuchy naciągnąć. No to się nad tym wszystkim schodzi, żeby go tam przejrzeć dokładnie, bo od wiosny nie był używany, także teraz tak tytan trochę będzie miał łoporu, że tak to powiem, po młodzieżowemu. Parę dni taki będzie na obrotach chodził, a później zobaczymy. Później może go się umyje albo obczyści i po prostu z marszu, albo w trakcie prac polowych zdjęcia porobię, wystawię na O L X-a i niech tam idzie, a coś może się przez zimę znajdzie ciekawego. Aby grunt, aby dobrze sprzedać, to, to później łatwiej będzie czegokolwiek szukać. <laughs> Tak to powiem w skrócie. No i dobra, teraz kończę tutaj obrządki. Zaraz wyjazd na filię. Jeszcze tutaj pomogę trochę cielaki poić, bo tych cielaków to jest od groma i ciut ciut. No. Ale dobrze, bo chociaż mleka przybyło. Są tego plusy tych wycieleń. No, muszę wam powiedzieć, że wczoraj zrobiłem talerzówą. To gorzej się rzadko zrobiło, jak było. Ciężko mi w to uwierzyć, ale tak jest. Się taka pacieciajnia zrobiła. A tak to już były takie kolejnki, można powiedzieć, wyjeżdżone, którą trafić, w którą kostkę. No, a tu trzeba od nowa wszystko te masło rozjeździć i dopiero będzie się dawało jeździć. Aczkolwiek już teraz jest w miarę jako tako. Rano jak ten paszowóz ładowałem, to była tragedia. To ogólnie siano kiszonka do Betlejemki, bo wczoraj im, jak widzieliście na vlogu, nie dawałem zwozu z tego względu, że tam miały sporo jeszcze. Chciałem, żeby wyjadły i także teraz wyrzuciłem te resztki. Mogę trochę świeżynki przywieźć. I tak to, no także ja będę się brał za ee, obornik w poniedziałek. Tata tu sobie spokojnie będzie dalej z tymi wrotami walczył. Myślałem, że dzisiaj trochę powalczymy więcej, ale no ale tak się zeszło z tym wszystkim.
I też sobota, to już takiego zapału nie było do, do takich oporowych prac. Przyjdzie przyszły tydzień, będzie się spokojnie tutaj dziubać i nie ma stresu. Takich wielkich mrozów nie nadają. A tam na filii to wiecie, te poidła nie są zaraz przy brzegu, przy, przy tych wylotach, tylko te cztery metry od, od tych otworów. To też już tak nie będzie mróz tego łapał. No nie wiem, by musiało w nocy naprawdę być siedem osiem stopni, żeby tam wodę złapało. Ale chyba takich temperatur to nie przewiduję. Będzie minus dwa trzy stopnie, to tam nic się złego nie stanie. A nawet jak przyłapię w tych skrajnych poidłach, to tam w tych głębszych kojcach, to znaczy w głębi kojca drugie poidło jest, to w jednym i drugim to, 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 to tam woda będzie. Także nie wiem, czy dla pewności na, na nos nie zakręcić, ale znowu zakręcę poidło, to w rurce załapię i taka o robota. Dobra. Działamy, działamy, bo samo się nie zrobi. No i dobra, tak wyszło, że dzisiaj monolog będzie z filii na zakończenie tygodnia i dnia. Dnia i tygodnia. Chyba w tej kolejności lepiej. Ogólnie co? E, skończyłem ścielenie, ale to był dramat. Ta bela, która się rozpadła, to straszny pył. Ja to musiałem łopatą nosić, bo jeszcze wiecie, jak się całą belę taką rozkruszoną, kruchą rozpakuje, to jeszcze gdzieś tam idzie jakieś łaty wziąć widłami większe. A tutaj jak to było wszystko skotłowane, pomieszane, to no coś okropnego. Dwie trzecie beli to łopatą nosiłem. Kursów miałem niesamowicie. Kroków to pewnie też nawaliłem. O! Od groma. <laughs> Lepiej nie mówić. <clears throat> Ze trzy tysiące kroków na te ścielenie zrobiłem. No ale finalnie udało się, zmęczone. No co do dzisiejszego dnia. Jeszcze tak co do tygodnia. No ogólnie plan tygodnia zrealizowany w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, bo tego nieszczęsnego rozrzutnika nie przygotowałem. No ale to pikuś, to na poniedziałek sobie zostawiam. I w poniedziałek ruszamy z obornikiem. W poniedziałek, wtorek ma być ładna pogoda, to trzeba to wykorzystać. I w środę jakoś to przemieszać. Nawet i w deszcz, bezorkowcem. W środę czy w czwartek zobaczymy, jak to będzie wychodzić. No, także taki plan na przyszły tydzień. E, jeszcze parę słów co do zestawu, dzisiejszego zestawu dnia, Enki z Fliglem. Daję radę, daję radę, tylko no Na oporowe wywożenie gnojowicy ten zestaw to się nie nadaje, bo mówiłem, że wolno zaciąga. Z tego względu, że w Valtrze jest zwykła pompa hydrauliczna, nie wielotłoczkowa, tylko ta zębata. Ona nie ma za dużego wydatku i tego turbonapełniacza no nie jest w stanie rozbujać na takie obroty, żeby to po prostu zasysało e, elegancko. Co do tam połączeń czy coś, że trzeba trzymać dźwignię, to jest, wiecie, to jest pikuś, to jest wszystko pikuś. E, takie drobiazgi, niuanse. No także co, no plan chyba będzie taki, że ten zaczep kulowy wrzucę do dużej Valtry, żeby po prostu on jest bardziej odsunięty do tyłu i dyszel na zakrętach tak nie będzie wchodził pod koło, czy to w beczce, w beczce to jest naprawdę utrapienie. No i w przyczepie też to samozbierające i mocno daje się we znaki, także to tak dwadzieścia centymetrów odsunie się dalej do tyłu ta kula, no to, to będzie in plus. Także to była właśnie ta, ta płyta tak dwojako, żeby można było i tak, i tak wykorzystać. Także to nie jest tak, że ona będzie sobie leżeć w garażu i rdzewieć niewykorzystana, no nie, to tylko po prostu trzeba to do dużej Valtry przerzucić. No nie jest to lekki, bo to kawał żelastwa, no myślę, że trzydzieści kilo to na pewno waży, bo jest co, jest co dźwignąć, tak? E, no bo ta, to jednak gruba płyta, tam około trzech centymetrów grubości ma, no to, to nie jest byle co. E, no to tak myślę, że te trzydzieści kilo to tak delikatnie, nie chcę, nie mam za bardzo jak tego zważyć, chyba że na wadze łazienkowej jakoś deseczkę położyć i z deseczką to może by się udało zważyć. Ale jak wagę rozpieprzę, to mnie żona pogoni. Także może lepiej nie ryzykować. No ale to taka wiedza to jest, wiecie, bezużyteczna. Ile to ta płyta waży. No fakt faktem, że trzeba dobrze się zaprzeć, żeby to założyć. No ale nie jest to jakieś tam kłopotliwe, bo to jeden sworzeń na końcu i dwa takie blokujące cienkie. No trzy sworznie przestrzelić i ta płyta jest, jak ją się wsunie już pod tą listwę, no to, no to już to leci. Aby tylko, aby tylko oprzeć tam o, o ten próg, o tą, o tą stopę już, już praktycznie założone. Także to nie jest jakieś skomplikowane, że tu trzeba jakieś procedury przechodzić. Myślę, że Johnny by fajnie z tą beczką śmigał, tylko trzeba byłoby, tak jak mam Pitona, to taki sam kurczę kupić zaczep kulowy do niego i może w przyszłości kiedyś coś takiego nastąpi, bo i dołożyć muszę to tak czy siak, muszę dołożyć do John Deere'a e, złącza do L S-a, bo on takie coś posiada, wyjścia, tylko są zaślepione. Trzeba po prostu założyć gniazda, wkręcić i będzie L S, load sensing, bo powrót od beczki idzie przez e, ten, Przez powrót od L S-a, także żeby była duża, duży przepływ tego oleju, yy, z tego względu, że ten turbo napełniacz dużo tego oleju potrzebuje i żeby miał ten olej gdzie wracać, także to jest tak, tak sprytnie zrobione. No ale przez wolny spływ w Valtrze też, też to daje radę, no ogólnie pod wolny spływ, żeby było to podłączane. Niekoniecznie pod L S-a, ale no w ciągniku pod wolny spływ, tak, pod to gniazdo. No i tak to się rozgadałem o tych technicznych sprawach, no ale powiem wam, że tak, ciekawostki, ciekawsze rzeczy zostawię sobie na przyszły tydzień. Będzie jakiś dzień spokojniejszy, wezmę się za ten nowy nabytek, w cudzysłowie, zabytek i trochę go ogarniemy. No i jak go uda mi się uruchomić, że będzie działał, to wam rzucę relację, także, także bądźcie czujni, będzie ciekawie, będzie ciekawie, na pewno będzie ciekawie, będzie fajne urządzenie, no ile zadziała. <laughs> Także dobra, nie przedłużam tego sobotniego vloga, tak mniej więcej wszystko na bieżąco macie, co tu się dzieje na tej farmie. Która mnie gdzieś trąca, no chyba mi się tylko wydawało. No, także już wszystko na bieżąco macie. Eee, I od poniedziałku oporowo. Ten tydzień taki lajtowy, na wyciszenie, szczególnie końcówka. A następny, no to już kończenie sezonu. Tamtą dużą gromadkę, żebym miał bliskie wożenie, no to ja bym to w dzień rozrzucił spokojnie. Od rana zacząć do wieczora bym to roztrząsł, może na drugi dzień jakieś resztki by zostały. A tak przewiduję, że ze trzy dni może się zejść z tym, z tym tematem, bo to jednak kawałek trzeba będzie wozić. Także co? Kończymy dzisiejszy film. Widzimy się po niedzielnym vlogu z prac w oborze i później w poniedziałek. <laughs> Także tak, dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz. Do